Mundial wkracza w decydującą fazę. Ćwierćfinał to nie przelewki. Wszyscy ostrzymy sobie zęby. Zostańcie z nami, bo na Al Bayt Stadium za chwilę będzie gorąco. Witamy Państwa na Al Bayt Stadium, na którym kibice nie mogą już doczekać się spotkania. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Mundial nabiera rumieńców. Czas na ćwierćfinały. Reprezentacja Polski stanie do walki z Portugalczykami.
Przed nami ćwierćfinał. To już nie jest mecz sparingowy, ani nawet spotkanie fazy grupowej pucharów. Tu trzeba będzie pokazać wyższość na boisku. Innej drogi awansu do półfinału nie ma.
A oto skład reprezentacji Polski. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola. Spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
No dobrze, przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi reprezentacji Portugalii. Zwykle lubią grać wysokim pressingiem.
Dziś też będą pewnie próbowali mocno cisnąć rywali już na ich własnej połowie. Ale jeśli przeciwnik przedrze się przez zasieki, to może być kłopot z szybkim powrotem i ustawieniem defensywy, jak to już nieraz widzieliśmy.
Szykuje nam się wyborne widowisko. Biało-czerwoni zaczynają mecz. Otavio. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Bez problemu tu się urywa. Bernardo Silva! Udana teraz obrona tego strzału. Nieodpowiedzialnie teraz. Bardzo groźna strata piłki.
Atakują Portugalczycy, to może przynieść owoce. Doskok do rywala i po akcji. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. I mamy złą wiadomość. Faul zostaje w cudzysłowie nagrodzony żółtą kartką. No tak, dopiero zaczęliśmy granie, a już trzeba uważać przez resztę meczu.
To rzeczywiście kiepsko wróży na kolejne minuty i akcje. Teraz wystarczy jeden błąd, a zespół zostanie osłabiony.
Bernardo Silva z piłką, bramka rywali coraz bliżej. Ronaldo! Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzeleckiego?
Świetne było tutaj dośrodkowanie, które umożliwiło zdobycie tego gola. I dokładnie tam, gdzie trzeba, znalazł się on. Bez przyjęcia, z powietrza, przepięknie trafił.
Biało-czerwoni rozpoczynają ze środka. Powinni jeszcze mieć szansę na wyrównanie. Uwaga! Może strzelać! I dalej groźnie. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Groźnie to wyglądało, ale defensywa spisała się tutaj bez zarzutu. Mamy centrę i tłok w polu karnym. Nic z tej akcji jednak nie będzie. Schodzi ze skrzydła. Zła interwencja, nadal groźnie. To może być wyrównanie. Ależ zepsute. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieczyste zagranie i rzut karny. Lewandowski, kibice ściskają kciuki. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Mamy wynik remisowy 1-1. Portugalczycy tracą teraz piłkę. Polacy wciąż w ataku, sędzia zastosował korzyść. Cisną, nie odpuszczają, dzięki czemu odzyskują utraconą piłkę. Piłka trafia do Portugalii. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. No i mamy róg. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Uwaga, będą prowadzić! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo. Krychowiak. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Bernardo Silva. Czy wyjdą na prowadzenie? I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik.
Jest powtórka, popatrzmy więc raz jeszcze, jak tam zamotał obrońcę Bernardo Silva, by nikt mu nie przeszkodził chwilę potem w dograniu. A gdy przy piłce znalazł się Cristiano Ronaldo, huknął w swoim stylu, jak z armaty. Znakomicie wykończył to Portugalczyk.
Jak teraz zareagują Polacy? Czy zdołają wywalczyć choćby remis? Cristiano Ronaldo. Diogo Jota. Schodzi w kierunku środka boiska. Wciąż są w opałach, mimo wybicia. Przy piłce Rafael Guerreiro. Ależ bomba! Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
Bednarek przy piłce. Polacy oskrzydlają rywali. Dobrze to teraz robi, było naprawdę niebezpiecznie. Szansa Lewandowskiego. Świetnie spisał się teraz bramkarz. Doskonała obrona. Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Niepewnie i wciąż mamy zamieszanie. Podanie do Zielińskiego. I teraz zbiega do środka. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Grzegorz Krychowiak. Lewandowski dobrze zabiera się z piłką. Będzie zabójczo groźny. Bruno Fernandes. Mocne wejście, ale czyste. Sędzia odgwizduje spalonego. To wszystko było na granicy. Guerreiro. Podanie nie trafia celu. 2 minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Z piłką Robert Lewandowski. Obrońcy wyjaśniają sytuację po tej wrzutce. W każdym razie zagrożenie zażegnane. Pierwsza połowa meczu na stadionie Al Bayt za nami. Szykuje nam się wyborne widowisko. Biało-czerwoni zaczynają mecz.
Bernardo Silva z piłką. Bramka rywali coraz bliżej. Ronaldo! Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzelec? Lewandowski. Kibice ściskają kciuki. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Druga część meczu rozpoczęta. Portugalia z jednobramkowym prowadzeniem. O, i to był książkowy odbiór piłki. Szukają tutaj wyrównania, ale nic na hura. Cierpliwie budują akcję. Czy strzeli? Tak! Polska! Biało-czerwoni trafiają do siatki! Naprawdę nie wiem, jak opisać, co się teraz dzieje w polskim sektorze.
Co za radość, co za moment! Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Później już pozostało tylko prawidłowo ułożyć stopę i wpakować piłkę do bramki. Brawo!
Niebywałe! Znowu jedna z drużyn dogoniła drugą. Prezentują naprawdę równy poziom. Bruno Fernandes. Mało kto ma taki ciąg na bramkę jak Cristiano Ronaldo. Jest faul. Portugalia będzie wykonywać rzut wolny. No tak, bramkarz musiałby mieć naprawdę zły dzień, by przepuścić ten strzał. Broni bez większych problemów. Piotr Zieliński. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Bruno Fernandes. Portugalczycy za chwilę wznowią grę od rzutu wolnego. Prosto w mur, zmarnowana okazja.
Rywale odbierają piłkę biało-czerwonym. Akcja Portugalii. Popatrzmy, jak to się rozwinie. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Ależ interweniował teraz we własnym polu karnym. Z piłką Robert Lewandowski. Stuprocentowa okazja! Oj, co tu się właśnie wydarzyło? Mamy bramkę samobójczą. No nie tak to miało wyglądać.
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają. Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
A więc mamy 3-2. Rożny dla Polaków. Może uda im się podwyższyć jednobramkowe prowadzenie. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Podanie do Bednarka. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Diogo Jota. No i odjechał teraz z piłką. Uwaga, za chwilę może być remis. I tak, piłka w siatce, proszę państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja.
Wszystko zaczęło się tutaj od doskonałego dośrodkowania. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. Zostało 20 minut do końca tego meczu.
Robi się coraz groźniej. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Bruno Fernandes. Portugalia coraz bliżej bramki. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Glik. Dobrze go tam wypuścił. Doskonale to zablokował. Nic nie będzie z tej centry. Nie dociera piłka do nikogo w polu karnym. Spokojnie zatrzymana. I teraz szuka Zielińskiego. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Polska ciągle w grze. Ciągle jeszcze może wygrać. Czy ujrzymy piłkę w siatce w ostatnich chwilach? Ruszają do kontry. Jak to się skończy? O, właśnie tak. Trzeba grać z obrońcami. No tak, z takiego kąta trudno o dobry strzał. Pytanie, czy naprawdę trzeba było strzelać w tej zupełnie nieoczywistej sytuacji?
No właśnie, w piłce nożnej najważniejsze jest podejmowanie decyzji, a ta była po prostu zła. Szkoda.
Klich. Teraz Portugalia. Na dobieg, górą, z wyczuciem. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się podręcznikowo, wyglądał przy tym bardzo pewnie, zresztą nie tylko podczas tej interwencji.
Biało-czerwoni dokonują zmiany w zespole. Z rogu boiska Bernardo Silva. Polska z korzyścią. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. No, chyba trafi! A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Zagrożenie było naprawdę realne.
Golkiper tą interwencją utrzymał swój zespół w meczu pod sam koniec spotkania.
Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie.
Dośrodkowanie Zielińskiego, mocna górna piłka. Gol! Lewandowski! Jak on to zrobił w takim momencie meczu? Brawo, Robert!
Do końca pozostało już bardzo niewiele. Rywale raczej nie dadzą rady odpowiedzieć. Są chyba w zupełnej rozsypce. Spod chorągiewki dobrze dośrodkował Zieliński, a Lewy wykorzystał swoje warunki fizyczne i głową pokonał bramkarza.
Na tablicy świetlnej wynik 4-3. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Spokój Krychowiaka, przejmuje piłkę. Lewandowski ma teraz piłkę. Próba dośrodkowania, ale dobry blok. Jest faul. Portugalia będzie wykonywać rzut wolny. Bruno Fernandes. Mamy gwizdek, stały fragment gry dla Portugalczyków. To ostatni gwizdek, który pieczętuje awans do kolejnej rundy. Oklaski kibiców są jak najbardziej zasłużone.
Awansują po naprawdę wyrównanym pojedynku. Do końca nie było pewne, czy przewaga jednej bramki okaże się decydująca, ale koniec końców okazało się to wystarczające.
Bernardo Silva z piłką. Bramka rywali coraz bliżej. Ronaldo! Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzelec? Lewandowski. Kibice ściskają kciuki. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie po...
I proszę Państwa, jest! Drużyna przeciwna znowu musi gonić wynik. Szukają tutaj wyrównania, ale nic na hura, cierpliwie budują akcję. Tak, Polska! Biało-czerwoni trafiają do siatki! Z piłką Robert Lewandowski. Oj, co tu się właśnie wydarzyło? Mamy bramkę samobójczą. No nie tak. No i odjechał teraz z piłką. Uwaga, za chwilę może być remis. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie. Na dobieg, górą, z wyczuciem. No i proszę, całkiem niezły strzał. Ale to chyba nie mogło zaskoczyć tego bramkarza, Jacku.
No tak, wyciągnął się pod...
No, chyba trafi. A teraz tylko bramkarzowi drużyna zawdzięcza to, że nie straciła bramki i remisu. Dośrodkowanie Zielińskiego. Gol! Lewandowski!